Hej, witam Was na kanale. Zapraszam dzisiaj na film Trzy makijaże jedną paletą. Tym razem jest to paleta Affect Sweet Harmony. I pierwszy z makijaży widzicie już teraz. Jest to chyba taka najintensywniejsza wersja, taka najbardziej wieczorowa według mnie, ale oczywiście jak Wy lubicie, to na co dzień też ok. Szybko Wam tylko jeszcze powiem, że na włosach mam olej, ale postarałam się jakoś tak w miarę spiąć te włosy, żeby tego nie było widać. A druga rzecz, aha, no więc jeżeli gdzieś tam w makijażu będę się odwracać i będziecie widzieć, że te włosy są tłuste, no to wybaczcie. Druga rzecz jest taka, że od razu powiem Wam, co mam na ustach teraz, żeby nie było pytań. Jest to mieszanka dwóch pomadek takich z Avonu. To jest seria Matte Legend i najpierw nałożyłam kolor Perfection na całe usta, ale było mi troszeczkę zbyt różowo, więc dołożyłam kolor Worthy. O proszę, taki. No i wyszło coś takiego. I tak, co do mm, palety. Paleta w regularnej cenie, bez żadnych zniżek, kosztuje oczywiście różnie na różnych stronach, ale tak, bez promocji to jest sto pięćdziesiąt złotych cena regularna. W środku mamy dwanaście cieni bardzo ciekawych. Niby ta paleta jest taka bardzo delikatna i dzienna, ale da się też z nią yy, poszaleć. I co chcę jeszcze powiedzieć, no to zapewne jeśli kojarzycie firmę, może słyszałyście już jakieś recenzje, no to na pewno wiecie, że mają naprawdę bardzo dobrej jakości te cienie, świetnie się z nimi pracuje i pigmentacja jest naprawdę czad. Wspominałam Wam też ostatnio, że mam jeszcze dwie inne palety z Affectu, którymi będę chciała nagrać podobny film, ale zaczęłam od tej, bo no ona właśnie tak na pierwszy rzut oka jest taka prosta, jasna, dzienna, ale jednak można tutaj gdzieś dodać takich, wiecie, trochę bardziej szalonych, intensywnych akcentów. I co bym chciała Wam powiedzieć? Będą trzy makijaże, ale zaczniemy od swatchy. Dzisiaj ja troszeczkę tego nie przemyślałam i założyłam golf z takimi bardzo obcisłymi rękawami i coś mi się zdaje, że się tu mogę nie zmieścić. No ale spróbujemy. Zaczynamy od tych najjaśniejszych i będę szła na dół.
Keep it up one more minute. Keep it up, you're so great. Standing, talking, you got me checkmate. No one's watching or nothing. I have cleared out the room, also that you can get to be the big spoon. Cuddle me, cuddle me blue. Take me to the edges of you. Ooh, ooh. Cut through every little inch of my skin. Baby, I will let you in.
I tak ym, prezentują się swatche. Nie wiem, czy już o tym wspominałam, ale chcę dodać, że paleta ma lusterko i jest bardzo porządnie wykonana. Uważam, że to jest paleta, którą gdybym chciała zabrać gdzieś w podróż, to bym się nie bała, że te cienie się porozsypują, pokruszą i zniszczą. Tylko no tutaj jak zgniatam, to nie czuję, wiecie, nie ma takiego takiej pustej przestrzeni, że to wszystko lata, tylko wiecie, ta paleta jest taka solidna i, i bardzo dobrze wykonana. No i co do cieni, to wiecie, no ta paleta jest taka, wydaje się, bardzo prosta i delikatna i faktycznie tak jest. Ja się zastanawiałam, no bo chciałam zrobić te trzy makijaże jedną paletą i tak, tak się zastanawiałam, czy właśnie skupić się na trzech makijażach, bardziej tą część, na dwóch makijażach tą częścią i jeden z tym niebieskim, z tymi niebieskimi takimi morskimi, czy bardziej zrobić dwa tymi morskimi i jeden tylko delikatny, ale uznałam, że jednak większość cieni to są takie brązy i delikatne kolory, no i z tego względu wykorzystałam więcej um, tych delikatniejszych cieni, bardziej fioletowo-różowych, a, a tylko w jednym te, ale uważam, że tutaj jest potencjał na jeden taki, wiecie, bardzo mocno niebiesko-morski makijaż, także, no nie wiem, może kiedyś w jakimś oddzielnym filmie wykorzystam tą paletę, żeby zrobić ten makijaż tymi cieniami, a jak nie, no to po prostu kiedyś sama się pomaluję i może w, jakiś, w jakimś filmie Wam się pokażę w tych cieniach, bo uważam, że naprawdę przepiękne, przepiękne są te dwa cienie i, i tutaj w nich jest naprawdę spory potencjał, żeby zrobić coś no, znacznie bardziej intensywnego niż to, jak później zobaczycie, je wykorzystałam. Co do pozostałych cieni, to powiem Wam, że są tutaj takie dosyć niepozorne cienie, które są przepiękne. No tytułowy Sweet Harmony to jest taki... To jest taki cień lekko, nie wiem, fioletowy, taki lekko liliowy, bardzo ładny, ale muszę przyznać, że z tych matów jest tutaj naprawdę bardzo dużo... O nie, włożyłam paznokcie, ten błyszczący morski, o nie, o nie. Uważam, że te cienie wydają się jakieś takie bardzo delikatne i może do siebie podobne, ale one są naprawdę takie super przydatne, bo no jednak codziennie, nawet jak robimy jakiś taki delikatny makijaż, to gdzieś sięgamy po ten cień w załamanie jakiś taki, nawet jak bardzo szybko chcemy użyć tylko jednego cienia, to zawsze gdzieś tam nam się przydaje taki jaśniutki kolor i tutaj jest po prostu ich fajny wybór, bo one się delikatnie różnią, ale jednak ta różnica jest zauważalna na powiekach. Bardzo mi się podobają. No i Blissful to jest kolor, taka morelka, delikatny różyk, to jest ten cień tutaj, który ja osobiście uwielbiam używać na dolną powiekę, bo to daje taki, takiej świeżości spojrzeniu i, i pięknie wyglądało w ogóle wiosną, kiedy tak robiłam, no to to spojrzenie było naprawdę takie, takie jasne, takie kolorowe, takie wyraziste, no bardzo ładne. Bardzo ładny cień, bardzo mi się on podoba, także bardzo chętnie z niego korzystam, ale ogólnie no uważam, że cała paleta jest bardzo udana. No Można zrobić ultra delikatne nią makijaże, ale też poszaleć z tymi niebieskimi, czy, czy też ciemniejszymi kolorami i stworzyć coś bardziej intensywnego, także super. No i też tylko dodam na koniec, że jakość cieni jest oczywiście świetna, ale uważam, że ogromnym dowodem dobrej jakości i bardzo dobrej pigmentacji jest to, że zobaczcie, ten najjaśniejszy taki biało-beżowy cień i tutaj taki trochę ciemniejszy, powiedzmy taki beżo-brzoskwinka, ale wciąż jasny kolor, jak widzicie, są bardzo dobrze widoczne, nawet na swatchach od razu je widać, mm, są widoczne na tej skórze, wiecie, to nie jest tak, że ja przeciągam i tam nic nie widać i generalnie tego cienia praktycznie nie ma, tylko one są bardzo dobrze napigmentowane, te dwa to są tu i tu, więc e, świetnie też się sprawdzają, czy gdzieś do jakichś małych poprawek, czy do rozjaśniania łuku brwiowego, także czy jasny, czy ciemny cień tutaj w tej palecie są świetnie napigmentowane. No swatche już widzicie, wszystkie kolorki, także teraz mogę Was już spokojnie zaprosić na makijaże. Tak jak wspominałam, będą trzy. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Piszcie koniecznie w komentarzach, co myślicie, jak, jak oceniacie paletę, czy jesteście nią zainteresowani, a może któryś z Was ją ma, lubi e, albo nie lubi. No to jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Piszcie koniecznie mm, komentarze i w opisie będzie link, gdyby ktoś z Was chciał ją obejrzeć sobie na stronie internetowej, zobaczyć zdjęcia jakieś takie bardzo profesjonalne, no to Wam zostawię w opisie link. A teraz już zapraszam na makijaże. Dziękuję Wam za oglądanie. Życzę miłego oglądania, buziaczki. Mua! Pa, pa!
In a minute. Call me up, set me straight. Pickpocket my eye socket. There's no time to be prude. I let you kidnap my tongue and I let you measure my waist, and intense fire will take us higher than higher. Cuddle me, cuddle me blue. Take me to the edges of you. Ooh, ooh. Cut through, cut through, cut through. Every little inch of my skin, baby, I will let you in. Ooh, ooh. Can you feel the seven, seven, eight, nine, nine? Tell me you do. Ooh, ooh, ooh. Baby, I can't wait, begin. Ooh. Cuddle me, cuddle me blue. Take me to the edges of you. Ooh, ooh.
Every little inch of my skin, baby, I will let you in. Ooh, ooh, ooh. Cuddle me, cuddle me blue. Take me to the edges of you. Ooh, ooh. Cut through every little inch of my skin, baby, I will let you in. Ooh, ooh.
What is wrong with me? Do I care too carefully? What is wrong with me? Does somebody know? What is wrong with me? Do my thoughts go way too deep? What is wrong with me? Does somebody know? 'Cause I don't know, I don't know why. No, I don't know, I don't know why. What is wrong with me? Say, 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 what is wrong with me? Oh, yeah. What is wrong with me? Do I love too easily? What is wrong with me? Does anybody know? What is wrong
With me? Should I try and take a lead? What is wrong with me? Does anybody know? 'Cause I don't know, I don't know why. No, I don't know, I don't know why. What is wrong with me? Say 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 what is wrong with me? Oh yeah.
Keep it up one more minute. Keep it up, you're so great. Standing, talking, you got me checkmate. No one's watching or nothing. I have cleared out the room, also that you can get to be the big spoon. Ooh, cuddle me, cuddle me blue. Take me to the edges of you. Ooh, ooh. Cut through every little inch of my skin. Baby, I will let you in. Ooh, ooh. Call me up in a minute. Call me up, set me straight. Pickpocket my eye socket. There's no time to be prude. I let you kidnap my tongue and I let you measure my waist, and intense fire will take us higher than higher. Cuddle.